Rozmawiam z Dariuszem Wiktorowiczem, koordynatorem i tak naprawdę z moich obserwacji wynika no, najważniejszą osobą organizacyjnie interpretacji. Czy to prawda?
No tak, przypadła mi taka rola producencka <laughs> i od strony producenckiej zajmuję się tym festiwalem od dwa tysiące właściwie szesnastego roku, ale już w dwa tysiące czternastym współpracowałem trochę przy tym festiwalu, nie wiedząc jeszcze wtedy, co mnie czeka.
Jak każdy festiwal w takiej rangi, w takiego formatu, to na pewno składało się wielu sponsorów i sprzymierzeńców, prawda?
Niewielu. Mamy, mamy przede wszystkim miasto Katowice i prezydent miasta Katowice oraz ministerstwo. W tym roku wyjątkowo udało nam się również pozyskać środki z K P O na sprowadzenie mistrzowskiego spektaklu Underground Girls z Uzbekistanu. I to jest nasz też kolejny sukces w rozwoju tego festiwalu.
Czyli wy należycie chyba do tej węższej grupy niesfrustrowanych po wygraniu konkursu K P O, tak?
Jeszcze nie wiem, nie rozliczałem tego, nie miałem czasu. Jak zacznę to rozliczać, to, to się okaże. Nie, myślę, że to jest na tyle przygotowane i tyle już lat w tych różnych ministerialnych rozwiązaniach jestem, więc jest to w jakiś sposób przygotowane. Oczywiście te środki nie wystarczają, to jest tylko część, którą musimy dołożyć do część środków, które otrzymaliśmy, które spełniają jakby wymogi tego, żeby spektakl przyjechał. One kosztują o wiele więcej niż dostaliśmy z K P O.
Najczęściej tego typu festiwale, nie zawsze, organizują teatry. Tutaj jest troszeczkę inny mechanizm producencki, bo Instytucja Kultury Katowice, Miasto Ogrodów, tak?
Tak.
Jest od zawsze? Od zawsze nie, no bo powstała dopiero po...
To, to znaczy właściwie tak, bo poprzednia estrada to organizowała, potem, potem przejęliśmy to właśnie my i, i, i generalnie produkcją się zajmuje Miasto Ogrodów. No oczywiście bez, bez wsparcia teatrów śląskich i scen śląskich nie bylibyśmy w stanie to zrealizować, więc współpraca no, jest automatyczna.
Jeśli chodzi o lokalizację, to właściwie taki showcase katowicki jest na różnych scenach. Dla kogoś, kto przyjeżdża pierwszy raz, to też duża frajda, bo może obejrzeć te sceny. Ale jeśli chodzi o realizacje śląskie, to znaczy albo robione przez śląskich reżyserów, albo w śląskich teatrach, to nie zauważyłem. Czego to jest dowodem? Gościnności, czy nie było z czego wybierać?
No, mamy konsultantów, którzy decydują o tym w znacznym stopniu. Nie, były propozycje też z Teatru Śląskiego. Proszę pamiętać, że przez te dwa lata to jest prawie osiemdziesiąt spektakli, które jest do obejrzenia. To różnie bywa, czasem czterdzieści, bo to też chodzi o wymóg regulaminowy stawiany przez organizatora. Były trzy propozycje z Teatru Śląskiego, ale no nie przeszły, tak jak i sześćdziesiąt parę innych z innych teatrów. <laughs>
No rozumiem, obyło się bez, bez nacisków i bardzo dobrze. Proszę powiedzieć, ustalenia regulaminowe, czyli co? Te, to spektakl drugi, trzeci co najwyżej?
Nie, do piętnaście lat od pierwszej premiery teatralnej, do piętnastego roku życia. Taki jest wymóg. Dwa lata temu było do dziesiątego, dziesięć lat po pierwszej premierze w teatrze. Nieważny jest wiek, ważna jest ta premiera pierwsza w teatrze. To jest kryterium podstawowe w każdej kategorii, czyli Teatru Słuchowiska Polskiego Radia, Teatru Telewizji zrealizowanego przez W F D I F w ramach programu Teatroteka, no i oczywiście Teatru Dramatycznych. Taki jest wymóg.
Jakie największe talenty? Bo można powiedzieć, że interpretacje lansują, namaszczają czasami wyróżniających się młodych reżyserów. Tak robię taki mały kalejdoskop pamięci, a w kogo byś wymienił?
Swarzowski na przykład, który tutaj dostał nagrodę, a teraz jest wielką gwiazdą.
Tak.
Skrzywanek, który w zeszłym roku zgarnął wszystkie mieszki. W tym roku jego teatr. No, była propozycja, żeby został jurorem, ale wygrał konkurs na dyrektora. Jego teatr został zakwalifikowany, spektakl z jego teatru, więc musiał niestety wypaść. No to różnie bywa. Ja bardzo cenię paru reżyserów, którzy nie dostali mieszki, a mi się bardzo spektakle podobały. Zauważyłem, że w ogóle reżyserzy młodzi dużo reżyserują, dużo są wykorzystywani przez teatr. I czy festiwal im pomoże, czy nie? Szczerze mówiąc nie wiem, może kiedyś tak, a teraz to oni sobie radzą nawet bez tego festiwalu. Oczywiście ta nagroda dla nich jest bardzo ważna i to jest coś, czym się szczycą i to wisi w, na portalach, w, we wszystkich możliwych historycznych his, księgach. Ale dużo się w teatrach dzieje i oni sobie świetnie radzą. Czy im to pomoże, no to trzeba by ich zapytać.
Słuchowiska i Teatroteka, to Teatroteka to na pewno od niedawna, a słuchowiska?
Tak samo, też w tym między, mniej więcej tym samym czasie i muszę przyznać, że zastanawiamy się co, co roku, czy nie poszerzyć form teatralnych, a jednak zrezygnować z tych filmowych, żeby skupić się generalnie na projektach teatralnych, a nie teatralno-telewizyjnych czy słuchowiskach Polskiego Radia. Poza tym jest festiwal już słuchowisk Polskiego Radia i może nie musimy się dublować, ale to jeszcze jest wszystko w kwestii ciągłego myślenia i programowego działania.
Obejrzeliśmy wszystkie spektakle żywego planu. Uważam, że był bardzo dobry casting. Może poza jednym tytułem, ale jak na osiem, siedem bardzo, bardzo trafionych. To się rzadko zdarza na festiwalu, czyli widać, że tutaj było doborowe towarzystwo, które wybierało w tytuły. I tutaj wielki szacun.
Wiem, że tobie jako organizatorowi trudno jest oceniać ten festiwal, no bo wręcz nawet nie wypada, ale gdybyś taką jedną myśl zachował w pamięci w, z tegorocznego w, wydarzenia pod tytułem Interpretacje.
Mogę tylko powiedzieć, niektóre spektakle widziałem w miejscu ich realizacji. Tutaj prawie w ogóle albo chwilowo nie miałem na to czasu, bo jednocześnie kiedy grał spektakl jeden, to montował się drugi lub demontował. Jednocześnie montował i demontował, więc jako producent musiałem spełniać tamte wymogi. I jak już spektakl ruszył, a, a, a mogłem go obejrzeć, to to była taka chwila wytchnienia <laughs> dla mnie. Ja też uważam, że poziom jest bardzo wysoki, chociaż jest taki euforyczny, ale no to też jest jakby odzwierciedlenie może duszy tych młodych reżyserów, potrzeb, może czegoś, czego, czego trzeba poszukać w tych spektaklach, zastanowić się chwilę. Taki dobór tych spektakli.
No właśnie, bo on był dosyć jednorodny. Młodzi reżyserzy drążą, w, wjeżdżają w nasze flaki i tam szukają jakiejś kameralnej historii i tak dalej. Rzadko odnoszą się, no może poza chórem kobiet, który bardzo mocno zabrał głos na temat świata, który nas otacza, ale wszystkie pięć propozycji konkursowych to jest tak zwana kameralistyka psychologiczna, prawda?
Zgadza się, zgadza się. No, no taki trend może teraz, a może komisja miała takie, taką potrzebę też pokazania takich właśnie spektakli. Nie potrafię na to odpowiedzieć. Tak jak dla mnie najważniejsze było, czy one się zmieszczą, gdzie się zmieszczą, czy jesteśmy w stanie pokonać te warunki techniczne, w jakim tempie, w jakim czasie, czego brakuje, ile będzie kosztowała doposażenie scen, bo to są rzeczy, które są nieprzewidywalne. Proszę pamiętać, że my dopiero w lipcu kończymy, że tak powiem, nabór, czyli wtedy, kiedy teatry kończą pracę. Nie jestem w stanie dostać od kierowników technicznych informacji, czy ten, ta scena jest odpowiednia, czy nie. To wszystko jest wróżenie z fusów. Tych scen nie mamy za dużo w Katowicach. Jak oni w, w sierpniu ci kierownicy się zjadą, no to wtedy możemy coś tam powiedzieć. Tu pasuje, tu nie pasuje, tego, tego brakuje w tym teatrze, tego. Z reguły zwykle brakuje, bo pomysły są różne. Ale jak do tej pory no nie zdarzyło się, żeby jakiś spektakl nie został zrealizowany z przyczyn technicznych.
Frekwencja co najmniej zadowalająca, a dzisiaj to chyba przyjedzie pół Warszawy, prawda? Bo zobaczyć Skrzywanka z Uzbekistanu, no to historia zupełnie wyjątkowa. Jaka jest e, przygoda związana z zaproszeniem i tak dalej, i tak dalej, bo dla nas to bardzo egzotyczna historia, prawda?
A ja znowu powiem od strony kuchni. W związku z dofinansowaniem K P O my nie moglibyśmy, nie mogliśmy sprzedać zbyt dużo, znaczy nie mogliśmy uzyskać dochodu zbyt dużego ze sprzedaży biletów, więc jest bardzo, bardzo dużo gości. Rzeczywiście jest to pierwszy taki pokaz tutaj w tej części Europy. Oni potem chyba w styczniu jadą w trasę. No i mam nadzieję, że że teatr będzie pękał w szwach.
I już na koniec, po tak zwanej kontroli organoleptycznej obejrzeliśmy wszystkie, oprócz tego, który przed nami za chwilę, spektakle i możemy z pełną świadomością powiedzieć, że to po pierwsze niebanalny, bardzo wartościowy i bardzo potrzebny festiwal. Panie producencie, główny organizatorze, czego oprócz tego, żeby wrócił do corocznej emisji z coraz to lepszym budżetem, sobie pan życzy?
Mam nadzieję, że obiecanki Ministerstwa Kultury, że będą w tej chwili te programy inaczej klasyfikowane, że festiwale będą jakby oddzielnie w jakiś sposób dofinansowywane, będą miały oddzielny budżet, wpłynie na to, że większe zrozumienie, że jednak te teatry są dosyć kosztowne, festiwal jest dosyć kosztowny i oszczędzanie <laughs> no nie służy temu festiwalowi, więc chciałbym mieć ten spokój finansowy, żeby móc mieć dużą górkę, a jak się zaoszczędzi, to będzie dobrze. A, a poza tym, no, póki mi starczy energii, sił, chęci, zapału i zdrowia, no to jestem do dyspozycji. Dla mnie rzeczy, uważam, że ta jest taką instytucją, że nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko da się zrealizować i to działamy tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.